Witam serdecznie yy, moich ulubieńców. <laughs> To jest króciutki materiał, będzie yy, dużo plotek jakichś dziwnych krąży, nie wiem, ludzie powielają, czy, czy nie wiem, czy nie wiedzą, o co chodzi, czy chodzi o monety. Jakieś pogłoski, plotki krążą, że monety z Perth Mint są porysowane w środku, że kręcą się w kapslach. No to jest jakaś istna głupota. Nie wiem, nie wiem skąd ludzie takie głupoty wymyślają. Mi się wydaje, że chyba dużo osób się spaliło ostatnio na srebrze i w ciągu iluś lat te srebro kiepsko się zachowuje i dużo osób wyprzedawało na okres wakacyjny. Myślą, myśleli, że zarobią na okres wakacji, że będą do przodu, wyjadą sobie, tu się okazało, że muszą ze stratami sprzedać. I może z tego powodu wynika, nie wiem. Może z tego, że z jakichś tam po prostu siania już jakiś głupot. Jak kupujemy Perth Mint, to jest akurat yy, rok królika. Jak kupujemy, to kupujemy takie tuby. To jest dwadzieścia sztuk w tubie, jednouncjowych. Te monety nie obracają się w pojemnikach. Nie są uszkodzone. One są zafoliowane, jak widzicie, zgrzewką. Co najwyżej tu kawalątek może się uszkodzić, czy tu gdzieś zostanie uderzone. Ale tak monety w środku nie obracają się. One są, jakiś tam milimetrowy jest luz, ale to nie znaczy, że one się obracają w tych kapslach i że powstają rysy. Nic takiego się nie dzieje. Nie słuchajcie, nie martwcie się. Perth Mint to jest number one, top, top i koniec. Wykonanie monet premium jest perfekcyjne w porównaniu z innymi mennicami i zobaczycie ostatnio, że powstają y, lekkie nagonki na jakieś tam y, z Anglii y, monety i tak dalej, że one się bardzo dobrze sprzedają, szczególnie bulion czy złoto i tak dalej. No, ja nie widziałem, żeby one się dobrze sprzedawały, no ale i jakaś tam widziałem na nagraniu osoba, która zajmuje się handlem monet i w Polsce, i w Anglii, mówi, że się świetnie sprzedają. Nie wiem, może w Anglii się świetnie sprzedają. Ja nie uważam ich ani za dobrze wykonanych, ani za wartych uwagi tych monet. I tyle. Jak mi ktoś, jak mi diler jest, yy, ma siedzibę w Anglii i, i mówi, że się świetnie sprzedają, że w tym roku to najlepsza ten, no to jakoś tak mnie nie, nie przekonuje.
Trzymajcie się yy, jakby najlepszych monet, tak? Czyli, czyli to piątki, czy tam trójki, to jak sobie wybierzecie, czy to jest liść, czy ostatnio Krugerrand bardzo się cieszy, czy to jest kangur. To jest, to jest top, tak? Najlepiej w bulionie się trzymać tej zasady, top piątka i tyle, tak? Na pewno powiem Wam, że na rynku wtórnym yy, osoby prywatne najbardziej chcą liście klonowe, jak sprzedawałem. Nie chcą innych i jak proponowałem na przykład filharmoniki, to wiedeńskie nie chcieli. Chcieli liście. Tak więc jak mi ktoś mówi, że to i ten bulion jest tak samo warty i, i, i tak samo się sprzedaje, no niestety to tak nie jest. Nie wiem skąd kto mówi, większość chyba osób nigdy nie sprzedawało. Liść klonowy najlepiej się sprzedaje osobom prywatnym. Oczywiście można mieć najtańsze monety kupić, no i wtedy iść do dealera, który odkupi od nas, yy, niezależnie czy to jest liść, czy to jest yy, jakaś inna moneta, ale jeżeli jakaś cena jest w miarę atrakcyjna, to najlepiej wyzbywać się u tych dealerów, co tak niby mówią, czy inne osoby, że to nie ma znaczenia, właśnie wyzbywać się tych gorszych, tańszych monet, które kupiliśmy, tak? Bo na pewno na liście czy jakieś inne będzie więcej chętnych, tak? Ale no, jak to mówią, bulion to bulion jest. Sprzedawałem dużo bulionu i każdy mówi, bulion to bulion jest, ale w momencie, kiedy sprzedawałem, to było zawsze zastrzeżenie, że chcę monety niewskazitelnej jakości, tak? Żeby nie miało plam, żeby nie miało tego, co jest, co jest mega trudne, tak? Ale jak widzicie, na rynku wtórnym kupujący yy, decyduje i mówi, co chce, a nie co wy jako sprzedający. Więc jak ktoś wam mówi, a teraz, bo milki, patyna nie ma znaczenia, no ale to kupujący będzie mówił, czy to ma znaczenie, czy nie, a nie wy. To jest kwestia uzyskania mm, dobrej ceny. To też pamiętajcie o, nie, o, o takich rzeczach, że po prostu rynek się zmienia i za ileś lat nie wiadomo, czy, czy to, czy tamto. Ja jakby się trzymam zawsze takich podstawowych zasad i tutaj nigdy się nie, jakby nie, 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 nie popłynąłem na tym, czego się trzymam i jeżeli zbieracie, no to najlepiej klasykę zbierać i tyle, nie ma co się tam przejmować. No chyba że ktoś bardziej się zna, no to sobie tam gdzieś tam będzie kupywał inne. Tak więc tak macie monetki, tak wyglądają, widzicie, jak weźmiemy pierwszą, widzicie tutaj jakieś rysy zniekształcenia, jakieś obtarcia. Nie, nie ma, moneta jest w perfekt stanie, pięknym. Nie ma żadnych. I co do jeszcze właśnie srebra, monet, dużo osób się zawodzi, że jest zła cena, że to spada, nie drożeje. Pamiętajcie, no Tak jak mówiłem, no głównie inwestycja na długie lata w złoto i ona przynosi wam korzyści, przyniesie. Nie zrobicie na tych milionów, że się wzbogacicie. Jeżeli chcecie się trochę wzbogacić i lepiej żyć, to lepiej kupcie kurę. Ona wam będzie znosić jaja, nie złote, a normalne. Będziecie mogli je zjeść, będziecie mogli je sprzedać. I z jednej kury tworzycie coś. A z jednej monety, ta moneta nie urodzi wam kolejnej monety. Kupie, kupując jedną monetę uncji, macie jedną monetę uncji. Czy za dziesięć lat, czy za ileś lat. Dlatego wielu inwestorów, którzy nie są fanboyami metali i używają trochę mózgu, no robią trochę na innej zasadzie. To samo, to co kiedyś tłumaczyłem. Lokaty miały osiem procent, wkładacie w lokatę, wyjmujecie kasę, odsetki, ale przy większych kwotach to się tylko opłaca. I wtedy kupujecie za odsetki sobie srebro, tak? Jeżeli nie macie tych większych kwot, no to macie, jest, żyjemy w tych czasach, to jest dekada właśnie akumulacji po prostu srebra czy złota, ale jeżeli chcecie szybko się dorobić innych, no to szukacie innych instrumentów finansowych i nie szukajcie nic w złocie ani ten, bo tutaj nie ma wystrzału to the moon, że będziecie Bóg wie ile, no nie ma czegoś takiego, tak? Mamy spowolnienie, recesję na, na recesję na tym, tak jak powtarzałem, srebro jest metalem przemysłowym i ono po prostu tanieje i tyle, tak? Tak jak mówiłem, no tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset za złoto w tym krótkim terminie, no w dłuższym to będzie no mniej więcej dwa dwieście, dwa pięćset i, i, i tyle. Tego należy liczyć się z taką kwotą w dolarach. W długim terminie złoto jest no, aktywem bardzo bezpiecznym, tak, więc, ale to naprawdę w długim terminie. W długim, długim. Jeżeli macie, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, no to, to, to zbieracie sobie te dwadzieścia, trzydzieści lat, o tym musicie pamiętać, ale jeżeli chcecie za rok, za dwa kupić mieszkanie czy coś, to nie, to, to złoto, to jest złoto, to jest ryzykowne jak każde aktywo. Pamiętajcie, srebro, złoto, ryzykowne jak każde aktywo. Srebro nie przebija złoto, srebro ma większe wahania na takiej zasadzie, a żeby wychwycić te wahania jest trochę trudniejsze. Po następne przechowanie srebra, złota też jest problematyczne, też to trzeba uwzględniać. Wcale nie jest tak prosto po prostu wziąć złoto czy srebro sobie do kieszeni i przejechać przez granicę, wsiąść do samolotu i polecieć. O, to większość ludzi gada, które tego nie robiło. To, to musicie deklarację złożyć, to już wiąże się z pewnym ryzykiem. Musicie też przy większych, musicie mieć to udokumentowane, skąd pochodzenie i tak dalej. Wyjście z lotniska w krajach korupcyjnych też wiąże się z ryzykiem, że niestety zostaniecie okradzeni, a prawdopodobnie możecie nawet strzał mieć w głowę, więc E, czy złoto uratowało, czy nie. Jednych uratowało kiedyś, drugich nie uratowało. Pamiętajcie, że pieniądze czy ten dla przestępców to jest tak, że nie, oni nie będą mieli sentymentów, że wydacie i na tym się skończy. Pamiętajcie o takich rzeczach, też nie słuchajcie do końca tego, tak? Nikt nie zna przyszłości, nie wiemy jak będzie, część pieniędzy wszystkiego zostanie zastąpionych i będzie to cyfrowe, na innej zasadzie działające. Już większość i tak płatności jest cyfrowych, jest to wygodniejsze, nie ma co tam uciekać przed tym, bo tutaj wody Wisły nie zawrócicie. Tak więc nie martwcie się kupując premium monety, szczególnie Pertmint, one wcale się nie kręcą w środku, <laughs> nie niszczą się, nie słuchajcie głupot. Eee, srebro, złoto jest dla osób y, bardzo, ale to bardzo cierpliwych. Kto nie jest cierpliwy i chce szybko zarobić i, i, i fajne mieć dziewczyny i fajne, szybkie samochody, to, to, to krypto. No, a to nie jest porada inwestycyjna, ale krypto. Oczywiście y, wiąże się to oczywiście, że sto procent kapitału możecie stracić, możecie zyskać. W złocie, srebrze pamiętajcie, że nie stracicie sto procent kapitału, co najwyżej tam dwadzieścia czy ileś procent, ale w polskim złotym to akurat polski złoty straci. Pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne, ja nikogo nie namawiam, na srebro nikogo nie namawiałem. Jest dobra cena, można sobie akumulować. Jak widzicie, kupiłem sobie te króliki w bardzo fajnej cenie. Z myślą oczywiście o zarobku, a nie przechowaniu wartości, bo mnie nie interesuje przechowanie wartości, ale zarobienie na tym. Tak więc yy, złoto, srebro mi nie przynosi miesięcznych dochodów, więc to nie jest dla mnie jak na dzisiaj inwestycja. Ja to kupuję na dziesięć dwadzieścia lat do sprzedania, tak jak kiedyś kupowałem. Większość monet mam z lat, z dekad poprzednich, je trzymam i po prostu spodziewam się za jakiś czas wzrostów, ale to jeszcze nie teraz, tak jak powiedziałem, no teraz to są obligacje. Są wysokie stopy procentowe i obligacje w dolarach amerykańskich. Tego powinniśmy się jakoś trzymać, ewentualnie akcji i dopiero po, po, po będziemy mieli czas na nasze ulubione srebro i złoto, tak? Więc musimy być cierpliwi. Mamy czas na to, żeby sobie akumulować, zbierać, robić ładne zakupy, ładnych monet, nie przejmować się tym, co inni mówią, nie oglądać za dużo, nie czytać, tylko po prostu systematycznie sobie raz na jakiś czas dokupywać, nie pytać się o cenę, jaka będzie, bo nikt nie wie, jaka cena będzie. Pytania typu, a ile będzie złoto, a czy dobra cena, nikt tego nie wie. No. Szacowałem srebro na dwadzieścia jeden dolarów, taki był, tak też napisałem, tak też mówiłem, koło dwudziestu jeden dolarów.
Złoto jeszcze nie wiemy, na tysiąc dziewięćset, ale z myślą, że będzie jeszcze sto dolarów tańsze. Może będzie, może nie będzie. Tak jak powiedziałem, nie patrzymy na cenę, akumulujemy, akumulujemy w dół, uśredniamy w dół. Przepraszam, nie akumulujemy w dół, tylko uśredniamy w dół, a później powinniśmy bardzo być szczęśliwi i uśredniać cenę do góry. <laughs> Pamiętajcie, najlepszą, najlepiej to jest uśrednianie ceny do góry, czyli uśredniając do góry, nie uśredniając w dół. Ale jesteśmy w takiej sytuacji, że uśredniamy w dół i na, na dzisiaj mamy uśrednianie w dół. Tak, i, i, i tego na dzisiaj się trzymamy, czyli, czyli jeżeli ktoś ma czas to i pieniądze, to powinien akumulować. I, i nic więcej. Nie przejmować się, nie oglądać tylko raz na kwartał, raz na miesiąc, kwestia kto może, ile, jak. Kupuję sobie. Bardzo ładne są monety, nie są drogie, można... Polecam ogólnie premium, z tego powodu, że te srebro nie, jest stosunkowo niedrogie i moim zdaniem premium jest dużo lepsze niż bulion. Ja przerzuciłem się ogólnie wszystko ogólnie na bulion. Na premium, przepraszam, na premium. Bulionu nie kupuję od wielu lat. Yy, może jakieś tam troszeczkę gdzieś tam dokupiłem, ale ogólnie nie kupuję, bo nie widzę sensu w bulionie zamrażania kapitału na dziesięć lat. Potrzebuję mieć kapitał gdzie indziej, żeby on pracował, zarabiał na mnie, a nie yy, mi się kisił. A na premium to jeszcze liczę na inne zarobki, ale pamiętajcie, na monetach premium trzeba się znać, bo oglądając wiadomo naszych celebrytów, no to oni różne monety dziwaczne kupują. E, jakieś dziwne wyceny dają, że za ile co sprzedały się, co jest dziwne dla mnie, bo, bo jak ktoś mi mówi, że jakaś moneta z Wielkiej Brytanii, czyli z U K, <laughs> która jest słaba, kiepska, sprzedała się za, za trzysta procent więcej czy inny, no to, to, to dla mnie to przesada po prostu jest i, i chyba ktoś, nie wiem, matematycznie jest nieuzdolniony albo ten, więc... Ale mówię, każdy robi co uważa. Nie każdemu wierzymy też, pamiętajcie, w YouTubie, bo na YouTubie na łatwiej to się mówi co i jak. Yy, tak, yy, nie znamy tych osób. Te osoby tylko kupują. Nie wiemy, po ile co się sprzedaje tak naprawdę. Prowadzimy własną statystykę. Ja mam wyliczenia gdzieś, może kiedyś nagram, co ile, za ile sprzedałem, bo już sprzedałem, ale to mówiłem, bulion sprzedawałem po sto pięćdziesiąt i premium koale sprzedawałem po dwieście, które kupiłem po osiemdziesiąt, więc yy, takie nagranie może nagram, jakieś zestawienie, ale to jest czasochłonne, więc też zobaczę, czy będzie mi się chciało, bo jakby większość osób i tak nie docenia filmów, niczego, więc a to też jest mój czas, a YouTube niestety nagrywanie ten jest czasochłonny. Tak więc nie przejmujcie się, nie pytajcie się po ile będzie, czy po tyle, czy tyle. Jeżeli cena idzie w dół, uśredniacie w dół. Nikt wam nie odpowie, jaka jest cena. Jak ktoś wam mówi, ile będzie dolar kosztował, ile będzie ten, To od razu powinniście zrezygnować z takiej osoby, bo to jest po prostu idiota. Nikt nie wie, po ile będą waluty. Możemy orientacyjnie gdzieś tam wnioskować z jakiegoś wykresu, z czegoś, ale to jest tak ciężkie, że przy walutach oczywiście. Przy srebrze, pamiętajcie, metal przemysłowy, metale przemysłowe spadają, są w atrakcyjnych cenach, na razie nie odbijają i nie muszą na razie odbijać. Pallad, platyna jest to samo, ale to jest właśnie ten moment, kiedy akumulujemy. Pamiętajcie, akumulujemy. Dzięki wielkie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.